I just, I really miss her.
Bardzo za nią tęsknię.
And like, when I was standing next to her, I felt like I had something to be proud of.
Kiedy stała obok, zawsze czułem się dumny, a teraz zostałem z niczym.
And now it feels like I got nothing.
I felt that same way about her.
Czułem to samo do pewnej dziewczyny.
Now, I can't even remember her name, Mary Beth Watson.
Dziś nie pamiętam jej imienia. Mary Beth Watson.
Chicks.
Dziewczyny rządzą.
They rule. No, I'm gonna tell Nikki I still love her the next chance I get.
Przy najbliższej okazji wyznam Niki, że wciąż ją kocham.
It's gonna work too, so <laughs> I won't have to marry my second choice like you.
Nie będę musiał zadowolić się inną jak pan.
No, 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 no. <laughs> No, that's not what I said.
Nie to powiedziałem.
Look, you're a nice kid. You're good with your hands.
Fajny z ciebie dzieciak i zmyślny.
Don't put yourself down so much.
Nie bądź za skromny.
Yeah, it's kind of a bad habit.
To kiepski nawyk.
Listen, if you really want her back, don't go jumping in her lap like a little doggy.
Jeśli naprawdę chcesz ją odzyskać, nie biegnij do niej jak jakiś pinczerek.
Show some confidence, give it some time.
Zaczekaj. Może ona dostrzeże twoją pewność siebie i wszystko się ułoży.
She sees that, maybe things are gonna work out for you.
<laughs> I feel like I need to hug you.
Muszę pana objąć.
No, don't. No.
Nie.
Oh, yeah.